Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie, witam Was ponownie z Krynicy Słotwiny Arena. Jestem tutaj dzisiaj z, z dwóch powodów. Pierwszy to koncert, który się tutaj odbędzie. Pod hasłem Summertime wystąpią najlepsi polscy wykonawcy. Będziemy słuchać przebojów letnich, zarówno polskich, jak i światowych. Będzie doskonała zabawa i mam nadzieję, że z kimś z Was się tutaj spotkam. Będzie można przybić piątkę. Ja już Wam o tym koncercie wcześniej mówiłem i pamiętacie, tydzień temu byłem tutaj na rowerze. Możecie zobaczyć film na moim kanale na YouTube, gdzie Was serdecznie zapraszam. A jeżeli ktoś by chciał śledzić, gdzie jestem i co robię, to oczywiście zapraszam na moje social media, zapraszam na Instagram, zapraszam na Facebooka. Drugim powodem mojej wizyty dzisiaj w Krynicy, ha, jakby tutaj powiedzieć, jest w pewien sposób uhonorowa-, uhonorowanie czy ukoronowanie mojej dwudziestoletniej współpracy z World Ski Testem. Jako partner World Ski Testu zaczyna, zaczynałem współpracę ponad dwadzieścia lat temu, publikując pierwsze wyniki z Doliny Gastein. Tam był, odbył się pierwszy World Ski Test, jeszcze wtedy nazywany Austria Ski Test. Dzisiaj to jest World Ski Test, jeden z najbardziej prestiżowych i opiniotwórczych, opiniotwórczych e, testów nart na świecie. Na moje zaproszenie w końcu odpowiedział Gerhard Brügger, pomysłodawca i dyrektor World Ski Testu, organizator World Ski Testu. Przyjechał tutaj do Polski i przez ostatnie kilka dni jeździmy po polskich ośrodkach narciarskich, zwiedzamy pod tym kątem, żeby Gerhard zapoznał się, jak wygląda narciarstwo w Polsce, jak to funkcjonuje, jaką mamy infrastrukturę. Jest oczywiście, no oczywiście, jest miło zaskoczony, jest zaskoczony naszą obsługą, jakością obsługi, jakością wyciągów, jakością infrastruktury. I co z tego wyniknie na przyszłość? <laughs> Nie będę tutaj dopowiadał, bo za dużo by mówić. Mam nadzieję, że pewnego dnia będzie możliwość, że testy, że World Ski Test odbędzie się w jednym z polskich ośrodków narciarskich, że będzie taka możliwość, że część z Was będzie mogła testować narty World Ski Testu, które są wydane do World Ski Testu, które są prezentowane, najnowsze modele na kolejny sezon, będzie mogła testować na jednym z polskich stoków. Czego sobie bym życzył i to by było takie ukoronowanie mojej dwudziestoletniej współpracy z Gerhardem, z World Ski Testem, z partnerami w Austrii. Jeżeli macie pytania w tym temacie, to serdecznie piszcie pod tym filmem. Serdecznie zapraszam Was do komentarzy. A kolejna sprawa, jeżeli by były pytania o wyniki World Ski Testu, to będą one opublikowane dokładnie w dniu otwarcia Pucharu Świata w Sölden, czyli ostatni albo przedostatni weekend października.
Zapraszam na moją stronę, zapraszam na moje social media, zapraszam też do serwisu Patronite, gdzie możecie wspierać moją działalność. To tyle z Krynicy, to tyle Słotwiny Arena, a ja już idę przygotowywać się do koncertu.
Jeden, dwa. To jest faktycznie mikrofon.
Trzymajcie się, cześć!
I.